Siema, siemaneczko, z tej strony Stachu. Dzisiaj gramy z Jowtkiem.
Siemano wszystkim.
W dzisiejszym odcinku będziemy grali challenge bronie tylko od y, botów.
Kupionych, rzecz jasna.
Tak. Mam nadzieję, że wam się spodoba.
Nie.
Zapraszam do subskrybowania, subskrybowania, łapkowania, dzwoneczkowania mojego odcinka, mojego kanału i kanału Jowtka.
Tak, dziękuję bardzo.
I zachęcam do oglądania.
Z góry. Tą fajną pompę. Wiesz co, kupię też potki.
Dok.
Leczenie też liczymy, nie? Tylko od botów chyba.
E, ta. No wszystko.
A jak widzicie, widzowie, za niedługo ten, ten film będę ja grał. Dobra. Ja mam dość fajne, bo mam jeszcze...
Pierwszy bot już. A masz więcej botów odblokowanych?
Ej, chodź. Mam, mam, tu jest kolejny. Ej, może wynajmiemy bota? To też jest jakiś pomysł w sumie.
Można.
Dobra, chodź, mamy trzysta metrów. Przepraszam, jeżeli u mnie słyszycie w tle mojego brata. Bardzo dlatego to przepraszam.
Mam nadzieję, że widzowie wam się to spodoba w sumie.
No jakby wam się spodobało, to możemy częściej robić takie challenge'iki. Jak najbardziej.
Osy. Czekaj, bo ja podniosłem P M a, nie możemy. <laughs> Ja mi z klikiem totalnym.
Mhm. Cieszmy się, że to była jednak była pompa, bo jakby to były, nie wiem, snajperka, to byłoby cia... Oho.
Super by było.
Trzymamy, trzymamy się razem, wiesz?
<laughs> Ja tu latam.
Tak by the way, mam zero matsa.
Ja mam trzydzieści.
Matsy możemy chyba, nie? Normalnie zbierać, bo chyba z botów nie są.
No. Ty, bo...
Teraz trzeba dostać do tego bota.
On jest u góry.
Tylko że z niego chyba żadna broń nie leci. Ej, widzę chłopów. Ale to już mam bota też wynająć. Patrz, a to nie... Jak tam wejść? Widzowie, nie śmiejcie się z naszych umiejętności.
Jakich naszych?
O, to są... Patrz! <laughs> Hahaha. Ktoś we mnie strzelił tak w ogóle. A, można go tylko wynająć.
No, no i super i tak. Ty chłopy są.
Dawaj, tu gdzieś ktoś we mnie strzelał. Gdzie?
Tam i tam.
Tu, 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 tu. Ała! Padam chyba.
dwadzieścia.
O, mam dwóch.
Chodź, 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 chodź. Szkoda, że leczenia nie możemy.
Nie mam od bota jedno.
No ja też.
Boty mi się kończą. Kuba!
Gdzie masz następnego bota?
Już się zaznaczam. Aha.
Tu.
Dobra, let's go po niego.
Widzowie, jak widzicie, lecimy po kolejnego bota. Postanowiliśmy z Stachem, że uciekniemy, bo to jednak nie ma sensu taka walka.
Mm. Nie fair to było, oni mieli wszystko.
Dosłownie.
Czyli więcej maców, H P, broni.
Za nami są.
Speedrun. Ty, a tam?
Nie, strzały.
Czekaj. Gdzieś ja tu nie byłem chyba, nie? Gdzieś ja nie byłem, a no. Mam oznaczone. Taka ciekawostka. A w ogóle widzowie, wbijajcie do Jowtka i do mnie na kanał. Jowtek wbija pierwsze sto subów,
Nice.
a ja wbijam pierwsze dwieście subów, więc no, a na dwieście subów u mnie będzie giveaway, więc opłaca się.
Wszyscy zostawiają suba u Stacha. U mnie zaś na sto subskrypcji jest live z kamerką. Więc też zachęcam. No nie gadaj, że tu też ktoś jest.
No i się tam bili.
Idziemy tam, tak?
E, o snajperka bierzemy?
D M R. Tak. Mm, chodź.
Gdzie są?
trzydzieści siedem. Oni mają kraka, możemy podjechać. Gdyby podjeżdżamy pierwszych chłopów.
Ty, a my mamy w ogóle trudniej, bo my gramy rankingowe.
Co ty gadasz? Krak?
Nice.
Nie? <laughs> No ale to boli.
Oj, oj, oj. Jeszcze ten spadzik leżący tam. Let's go po następnego bota.
Oj, ktoś tu lamę zabił. Czekaj, to wytniesz, żeby to też co?
Dobra, let's go dalej. Tu jeszcze może być coś ciekawego. Oprócz ludzi to będzie może coś.
Nie, mi już tak wystarczy.
No mi też, ale wiesz.
Wiadomo.
Może coś lepszego siądzie.
Oni w ogóle coś takiego złotego. Typy chyba są.
Gdzie on jest? A tam u góry.
Kup.
A co on ma? Opłatki.
Kup, wróć. Kup, wróć.
<laughs>
Kup, wróć. Kup, wróć. Co? Oj, typy. Podjeżdżamy ich?
Lecimy tu. Stary, leci.
A to jest więcej supów. Raz, dwa.
Dlatego lecimy po następnych chłopów. Znaczy boty.
Ha!
Nie gin, nie gin. Le lecisz?
Chciałbym.
Musisz przeżyć.
Fajnie. <laughs>
Dolecisz do mnie? Chyba ja. Dobra, widzę, że lecisz.
Trzeba, o nie.
O nie! W locie?
Nie! Słabe.
O nie.
Chyba nasza klęska. Chociaż jeszcze na Stacha liczymy. Stachu, proszę cię. Proszę cię. Proszę. Proszę.
Mhm, proszę.
Proszę. To ma szansę.
Chować tak, no. Ale coś mi nie pykło.
Dobra. Widzowie, wracamy do gry. Wyrzuć mi pompę, jakbyś mógł. I jakbyś mi heala wyrzucił, to byłoby pięknie.
Dwie minisy ci dam.
Spoko.
Dawaj mi motor.
Sorry widzowie za takiego faila.
O kurde.
Sorry, co się za takiego faila.
O kurde, dobra, weź sobie już tego. O nie.
To se leżę tak o.
Dobra, widzowie, lecę.
Ty, czekajcie, idziemy na wyspę? Weź mnie.
Stary, ja tu do robię drifta.
A dawaj sobie masę pozbieram, bo ja w ogóle masy nie mam. W ogóle masy nie mam. Cyk, czterdzieści. Jeszcze raz widzowie, sorry, jeżeli słyszycie mojego brata w tle. Ale czy to będzie słychać na odcinku? Nie wiem.
Nie wiem.
Tego nie wiem. Czekaj. A ja? Nie.
No chłopie, robię drifta.
Widzowie, właśnie, na live mówiłem ostatnio, że będą odcinki z widzami. Będą odcinki z widzowie. Mam w planach, jeżeli będą donate, jeżeli będą zyski z tych donate'ów, to za donate będą kupowane fałdolce.
Ty, bo ja mam chłopów ogólnie, nie?
Aha, to już idę. Za y, donate będą kupowane fałdolce, które będą prześwięcane na customy czy jeden na jeden z widzami. I właśnie, jeśli chodzi o jeden na jeden. jeden na jeden z widzami będzie istniał już za niedługo.
Dobiegnę. Haha, ukończyłem.
Tak, by the way, mamy z dwóch stron ich.
Dlatego lecimy najpierw na tamtych. Aha, chłopy jeszcze w krzaku tam są. A to nie są przypadkiem jakieś czwórki? Zero ma.
Plus jeden.
Dobra, wjeżdżaj!
<laughs>
Zero.
A ja sam zawodowuję, jak ty mówisz. Więc wjeżdżaj. Gdzie on jest? Tu jest jeden. Ja podjeżdżam tego jednego. O, tu jest! Leży.
Nice. U mnie też ma zero. Ty bo... To jest gdzieś chłop.
Dawaj, kolapsujemy to. On pewnie na kucaku gdzieś jest. Dawaj, kolaps.
W krzaku go nie ma.
Mityczne potki. Kolapsujemy, dawaj.
Dobra, widzę. Plecy. O kurde. Chilluj, chilluj.
Krak, krak, krak. Ała! O, ma kraka! Ma jedną pompę. Dobije mnie. Hmm. Weź mi pompę jakbyś mógł.
Najpierw to się muszę healnąć. Przepraszam, ale wziąłem potki z chopa.
Dobra, jeden fail.
Ale mam nadzieję, że wybaczą to, bo jakby zebrałem cały lód i nie chciałem tego naprawdę.
Widzowie, wybaczcie nam za to, że potki wzięliśmy. Wziąłbyś mi pompę.
Zaraz.
Spoko. Albo już nie uleczę się cofnę po to.
No, to jest lepszy plan.
Sorry widzowie, że się tak wykładam, sorry Stachu.
Spoko, spoko. Już, ja wiem, jak to mieć walizy na plecach, już nieraz ktoś mnie miał. Jak byłem słaby. W sumie teraz też jestem, ale to wiesz. To pomińmy. Pomińmy fakt.
Ej, jedenaście osób, widzowie, jeżeli to się nam uda, zostawiacie łapeczkę w górę. U mnie i U F A.
Nie uda się, nie może, nie ma prawa to się udać.
Ale jeżeli się nie uda, to też zostawiacie. Będzie miło.
Uważaj od razu, bo hopy lecą.
Widzę.
Uciekaj od razu. Od razu, jak najdalej. Dobra, jak najdalej.
Widzowie, ja też będę musiał wziąć potkę, bo umrę, wiecie? Przepraszam, ale muszę, bo zdechnę.
W sumie to leczenie nie jest tak ważne, chodziło w sumie o same bronie.
O, dobra, mam full matsa.
O kurde.
Um,
O. Po dwa. Teraz dojdzie, to będzie było pięć, więc no.
O.
Nie za sympatycznie, a ja, ja tak średnio leczenie mam.
Po dziesięć bije chyba już.
Po pięć.
Nie po pięć. Pięć typów ci zostało. Cztery.
Cz- pięciu typów, hopie. Y, czterech, dobrze.
Cztery.
Muszę tak trochę przykampić. Przepraszam was, ale...
Widzowie, jeżeli to się uda.
Mnie zasatysfakcjonuje drugie miejsce chociaż.
No, drugie miejsce będzie git. Ale mamy chyba drugie miejsce. Zależy, czy są solówki, czy są duo.
Yy, trzy drużyny. A jestem najwyżej ze wszystkich. Ale masz wklęsłego stamtąd.
No, tę nadzieję już tracą. Tę nadzieję już się tracą. Słuchajcie, jeżeli Stachu to wykieruje, to jest epicko. Jeżeli tego nie wykieruje, to i tak jest epicko, bo patrzcie, jakie mamy miejsca.
Ja pierdzielę se.
Oni mnie zabili, te typy. To jest te duo ostatnie.
O kurde, dobra.
Widzowie, skup się.
Cicho.
Ech. Strefa bije po dziesięć.
Boże.
We got a number one victory royale, yeah, Fortnite, we bout to get down.
Za pierwszą próbą!
Subiki, łapa do góry. Subiki, łapa do góry, widzowie. Ja z mojej strony wam dziękuję.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Tak, widzowie, piszcie, tak, piszcie więcej takich challenge'ów.
I do następnego. Siema.
Siema.